Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przeczytam Wam o świętym Stanisławie Kostce. Życiorys, święt, życiorys świętego Stanisława Kostki. Stanisław Kostka urodził się jako drugi z rodzeństwa dwudziestego ósmego grudnia tysiąc pięćset pięćdziesiątym, pięćdziesiątym, pięćset pięćdziesiątym roku w Rostkowie. Ochrzczono go w kościele parafialnym świętego Wojciecha w Przymu-, Przysmuszu. Jego ojciec Jan Kos-, Kostka był y, kasztelanem za, zakroczyńskim. Matka Małgorzata z, z Kryskich pochodziła z Drobina koło Płocka. Rodzice byli bardzo religijni. Stanisław miał trzech braci: Pawła, Wojciecha, Mikołaja oraz siostrę Annę. Bracia Wojciech i Mikołaj zmarli w dzieciństwie. Stanisław wraz z rodzeństwem od najwcześniejszych lat życia wzrastał w religijnej atmosferze rodzinnego domu. Rodzice uczyli wszystkie swoje dorosłe latorośle modlitwy i uczciwości. Byli surowymi przewodnikami, ale wynikało to z miłości rodzicielskiej, którą obdarzali swoje dzieci. Do dwunastego roku życia Stanisław y, uczył się w domu. Jego pierwszymi nauczycielami byli rodzice oraz miejsc-, miejscowy kapelan. Później przez kolejne dwa lata nauczaniem Stanisława oraz jego brata Pawła zajął się młody nauczyciel Jan Biliński. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku.